W sierpniu dwa tysiące dziewiętnastego roku, w samym szczycie kampanii wyborczej do polskiego parlamentu, na antenie rządowej telewizji zaczęły pojawiać się komunikaty pochodzące z telefonu mojego męża. Były to treści zaprezentowane w sposób zmanipulowany. Pozamieniany był nadawca z odbiorcą, różne treści wysyłane w różnym czasie do różnych osób były kompilowane w jedną treść, rzekomo wysłaną do kogoś innego. Dodany był oczywiście obszerny, przestępczy kontekst, bardzo sensacyjny, bardzo aferalny. dwa tysiące dziewiętnasty rok, sierpień, to był początek medialnego linczu, z którym musiał zmierzyć się później przez kolejne tygodnie mój mąż i cała jego, cała, cała nasza rodzina. Szanowni Państwo, tych materiałów wówczas prezentowanych na antenie rządowej telewizji, każdy jeden był zniesławiający, było kilkaset. Te materiały były emitowane przez kilka tygodni, aż do wyborów parlamentarnych w październiku, codziennie, od rana do wieczora, bardzo często w okresie y, największej oglądalności, czyli na przykład w głównym wydaniu Wiadomości, oczywiście Czerwone Paski i tak dalej. Atakowany był mój mąż, który wówczas był szefem sztabu największego opozycyjnego ugrupowania Koalicji Obywatelskiej i oczywiście atakowana była, atakowana była cała polityczna formacja, opozycja. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku w grudniu amerykańska agencja Associated Press ujawniła, że telefon Krzysztofa Brejzy był wielokrotnie atakowany szpiegowskim narzędziem Pegasus. Chwilę wcześniej telefon mojego męża został poddany kryminalistycznej kontroli w Instytucie Kanadyjskim Citizen Lab. Później te badania były także potwierdzone przez Instytut Amnesty Tech. I te badania wykazały także, że doszło do masywnej infekcji tego telefonu. I w tamtym czasie, w grudniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, stało się dla nas jasne, że tamta kampania nienawiści z dwa tysiące dziewiętnastego roku, emitowana na antenie wówczas rządowej telewizji, była oparta o materiały operacyjne pozyskane w sposób nielegalny Pegasusem. Szanowni Państwo, historia użycia Pegasusa przeciwko mojemu mężowi wymaga szczegółowego opowiedzenia. Jest to przecież klarowny przypadek, w jaki sposób funkcjonowały wówczas instytucje państwa, do jakiej degeneracji doprowadzono instytucje państwa. Bo przecież to jest historia o przestępczym zespoleniu upolitycznionych służb specjalnych, politycznie działającej prokuratury i urządowionych mediów. To jest także, proszę Państwa, historia o słabych sądach.
Ale nie możemy zapominać o jeszcze jednym istotnym kontekście tej historii. Komisja Pega, kiedy Parlamentu Europejskiego, która zajmowała się sprawą Pegasusa, kiedy w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku prezentowała swój raport, wskazała na to, na bardzo istotny kontekst wyborczy. I Komisja Pega nazwała użycie Pegasusa przeciwko szefowi sztabu Koalicji Obywatelskiej w okresie wyborów parlamentarnych europejską Watergate. A zatem możemy dzisiaj mówić, myśleć, rozumieć historię Pegasusa także w ten sposób, że oto upolitycznione służby specjalne próbowały w Polsce wpłynąć na wynik wyborów parlamentarnych. Chciałabym się zapytać, choć pewnie jest to pytanie retoryczne, czy to jest demokracja? Czy demokracją jest państwo, które ma takie instytucje? Jeśli natomiast przejść do konkretu, tej konkretnej historii, pretekstem do upolitycznienia sprawy i do inwigilacji Pegasusem stało się przesłuchanie w dwa tysiące osiemnastym roku w listopadzie Agnieszki H. Agnieszka H. to jest osoba, która dzisiaj już jest oskarżona o proceder wyłudzeń w urzędach miasta Kruszwicy i Inowrocławia. Agnieszka H. pomówiła w swoich wyjaśnieniach bardzo wiele osób, ale przede wszystkim, i to stało się języczkiem uwagi upolitycznionych służb specjalnych i upolitycznionej prokuratury, pomówiła Krzysztofa Brejzę. Bardzo ciekawym aspektem tej sprawy jest to, że pomówień Agnieszki H. nie weryfikowano w żaden sposób, chociaż można było. Zwykłymi, prostymi, klarownymi czynnościami procesowymi. Nie zrobiono zupełnie nic, ale zrobiono jedną rzecz. Na bazie pomówień Agnieszki H. stworzono wniosek o kontrolę operacyjną. I ten wniosek przedstawiono sądowi jako uwiarygodnienie popełnienia przestępstwa. I tak oto doszło do kontroli operacyjnej mojego męża. I tak oto doszło do masywnej inwigilacji, która trwała od kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku aż do października. Był to nie tylko podsłuch P T K, ale także oczywiście była to inwigilacja Pegasusem. Jeśli chodzi o skalę tej inwigilacji, to była ona przepotężna. Z telefonu mojego męża ściągnięto osiemdziesiąt pięć tysięcy wiadomości tekstowych. Za każdą z tych wiadomości tekstowych stała także jego lokalizacja. Wiadomości tekstowe były zaciągnięte z telefonu mojego męża wstecz aż do dwa tysiące dziesiątego roku, a zatem służby specjalne potrafiły na bazie tego, co pozyskały, odtworzyć, gdzie był przez cały ten czas, ponieważ kiedy wysyłał określoną wiadomość, to jednocześnie zapisywała się w telefonie jego lokalizacja. Poza tym oczywiście historia wyszukiwań internetowych, dostęp do wszelkich haseł, bankowości elektronicznej i innych.
Informacje o stanie zdrowia, skrzynka mailowa. Dzisiaj, kiedy patrzę na skalę tej inwigilacji, to uważam, że skala tej inwigilacji jest wprost niedorzeczna, niczym nieuzasadniona. Finalnie po uzyskaniu tak obszernej bazy informacji na jego temat nie potwierdzono nic z tego, co Agnieszka H. rzeczywiście Krzysztofowi Brejzie zarzuciła. Mój mąż nigdy nie brał udziału w żadnym procederze wyłudzeń, nigdy w żaden nielegalny sposób, nietransparentny, nie finansował swojej kampanii wyborczej, nie brał udziału w żadnym przestępstwie. I tak to oto okazało się, że prokuratura, przepraszam, służby specjalne użyły tak masywnego narzędzia, użyły aż Pegasusa i zostały kompletnie z niczym. I w tym momencie wydarzyły się dwie sprawy, bo jesteśmy w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Po pierwsze, doszło do kontrolowanego wycieku informacji operacyjnych do mediów. I tutaj zataczamy koło i wracamy do początku mojej wypowiedzi. Służby specjalne w momencie, kiedy wiedziały, że już nic nie mają, że przestępstwo się nie potwierdza, doprowadziły do wycieku materiałów operacyjnych do mediów. Oczywiście materiałów operacyjnych dodatkowo zmanipulowanych, a ponieważ nie było tam przestępstwa, to ten kontekst przestępczy trzeba było stworzyć i go stworzono. Druga natomiast historia, drugie zdarzenie, które się wydarzyło, to rozpoczęło się trwające kolejne lata śledztwo trałowe, którego podstawą był pozyskany wsteczny z Pegasusa materiał. Śledztwo trałowe jest to taki rodzaj przestępczego zachowania, które polega na tym, że prokuratura przestaje zachowywać się w taki sposób, że potwierdza jakąś wiarygodną informację o przestępstwie, ale szuka przestępstwa, a zatem w, spośród wszystkich posiadanych przez siebie informacji zaczyna je przeczesywać po to, żeby być może znaleźć coś o charakterze przestępczym. I w ten sposób, szanowni Państwo, Wysoka Komisjo, rozpoczęły się trwające wiele kolejnych lat przesłuchania wielu osób, które to przesłuchania miały jedną wspólną cechę. Dotyczyły osób, które kiedyś coś do mojego męża napisały. I w ten sposób Pegasus, nielegalne w Polsce narzędzie, które zostało stworzone po to, żeby walczyć z terroryzmem. W Polsce przedstawiane jako narzędzie kontroli operacyjnej do ścigania przestępczości. W istocie Pegasus został użyty po to, żeby przesłuchać takie osoby jak sołtysa z Jaksic, trenerkę siatkarską, nauczyciela geografii z liceum Krzysztofa Brejzy albo woźnego z ośrodka sportu i rekreacji, wszystkich na okoliczność ich zatrudnienia.
Nikomu Krzysztof Brejza nie załatwił pracy, ale takie pytania padały. Czy pan załatwił, czy Krzysztof Brejza załatwił panu pracę? Nie. A może zna pan kogoś, komu Krzysztof Brejza załatwił pracę? Szanowni Państwo, gdyby to nie była prawda, to by to brzmiało niezwykle komicznie. Pegasus w istocie posłużył do tego rodzaju przesłuchań. Przesłuchiwani w ten sposób ludzie nie potwierdzali tego, że Krzysztof Brejza załatwił im pracę, bo nie załatwił. Natomiast wszyscy potwierdzali polityczny charakter tego przesłuchania, skoncentrowanie wszelkich czynności na Krzysztofie Brejzie i taki niezrozumiały cel tych czynności. Niektórym osobom mówiono, że są przesłuchiwane w sprawie Krzysztofa Brejzy. Inne osoby mówiły, że czuły atmosferę zagrożenia w czasie tego przesłuchania. Wszystkie te osoby mają jeden wspólny mianownik, a w zasadzie dwa wspólne mianowniki. Po pierwsze, żadna z tych osób nie była zatrudniona w Urzędzie Miasta Inowrocławia ani nigdzie w Kruszwicy. To nie były w ogóle osoby związane z procederem wyłudzeń. Po drugie, wszystkie te osoby kiedyś coś do Krzysztofa Brejzy napisały. Wątek, o którym teraz mówię, nie jest wątkiem nowym. On został ujawniony zarówno w książce Michała Kokota Polska na podsłuchu. Opisywali również te, y, charakter tych przesłuchań i ich styl. Maciej Duda, redaktor, i Łukasz Ruciński w reportażu Operacja Jaszczurka w Superwizjerze w T V N. Szanowni Państwo, tego rodzaju bezzasadne kierunkowanie postępowania i trałowanie to jest przestępcze nadużycie uprawnień. Tak nie wolno prowadzić postępowań. Konsekwencjami takiego prowadzenia postępowania są oczywiście dewastujące skutki, które człowiek odczuwa w swoim życiu prywatnym, bo przecież to jest nie tylko wielomiesięczna inwigilacja, to jest, to jest też przecież poczucie osaczenia. Bo my wiedzieliśmy w tamtym czasie, że są wzywani jacyś ludzie na jakieś okoliczności. Oczywiście my nie wiedzieliśmy wówczas do końca, o co chodzi. Natomiast atmosfera zagrożenia, że tu ktoś jest przesłuchiwany w C B A na jakieś niezrozumiałe okoliczności, to te informacje wszystkie do nas docierały. Natomiast proszę zwrócić uwagę na to, że konsekwencje takiego trałowania przestępczego w mojej ocenie można dostrzec nie tylko właśnie w tym aspekcie prywatnym, który dla mnie osobiście jest istotny, ale bardziej istotne jest to, co się wydarzyło w obszarze ekonomiki postępowania. Przecież przez to, że to postępowanie było skoncentrowane na Krzysztofie Brejzie, ono stało się w tym istotnym, autentycznym wątku wyłudzeń autentycznie przewlekłe. Przecież to postępowanie przekształciło się w trwające latami postępowanie w sposób zupełnie bezzasadny. A tymczasem przecież są jakieś wyłudzone środki, które powinny wrócić do samorządów Kruszwicy i Inowrocławia. Przecież są osoby, które faktycznie popełniły tam czyny zabronione, które powinny zostać osądzone. One nie powinny w sposób bezzasadny dzisiaj korzystać przez cały czas z domniemania niewinności.
Ekonomika postępowania została w tej historii kompletnie zachwiana i należy o tej historii patrzeć nie tylko jako na, o historii, która czyni szkodę w życiu prywatnym, ale także w interesie publicznym, a może nawet przede wszystkim. Szanowni Państwo, osoba rzeczywiście zaangażowana w proceder wyłudzeń, Agnieszka H., nie została poddana żadnej kontroli operacyjnej. Agnieszka H. nie była inwigilowana Pegasusem. Okazało się jednak, że jedynymi osobami, może inaczej, okazało się, że osobami, które były w tej historii inwigilowane Pegasusem, to byli po prostu politycy. Krzysztof Brejza, wówczas poseł na Sejm R P, szef sztabu Koalicji Obywatelskiej, Ryszard Brejza, jego ojciec, wieloletni prezydent Inowrocławia, dzisiaj senator, Magdalena Łośko, przez całe lata dyrektorka biura poselskiego Krzysztofa Brejzy, dzisiaj posłanka. Tak użyty Pegasus, szanowni państwo, wbrew medialnej narracji, którą próbują wtłoczyć w umysły ludzi politycy PiS, wcale nie służył do ścigania przestępczości. Przecież tak używany Pegasus tak naprawdę pomagał temu przestępstwu. W gruncie rzeczy ja to postrzegam w ten sposób, że on, że tak używany Pegasus w zasadzie chronił przestępstwo. Ja się sprzeciwiam kategorycznie takiej forsowanej przez polityków PiS narracji, że oto potrzebowaliśmy nowoczesnego narzędzia, bo były komunikatory, trzeba było je łamać. Proszę wobec takiej narracji posłużyć się konkretem, przykładem tego właśnie postępowania, gdzie Pegasusa używano wyłącznie do celów politycznych, utrudniając w gruncie rzeczy skuteczne zwalczanie przestępczości. Szanowni Państwo, podsumowując, historia użycia Pegasusa przeciwko Krzysztofowi Brejzie to jest wielopiętrowe przestępstwo. Przestępcze zachowania służb są najpierw widoczne w obszarze samego zastosowania Pegasusa. Wyłudzano od sądu zgody na kontrolę operacyjną na bazie materiału niewiarygodnego, kłamano we wnioskach, oszukiwano. Sąd tego nie weryfikował. Później te same kłamstwa były powtarzane we wnioskach o przedłużenie kontroli operacyjnej. Dalszym zachowaniem przestępczym jest oczywiście niezasadne kierunkowanie postępowania, trałowanie śledztwa, oczywiście wyciek materiałów operacyjnych do mediów. Przestępstwem osobnym i bardzo istotnym problemem jest oczywiście ocena legalności samego Pegasusa jako narzędzia użytego do kontroli operacyjnej. Moim zdaniem użycie Pegasusa nie miało oparcia w przepisach, jest to narzędzie, które nie podlega autoryzacji. Broń cybernetyczna, która może przejmować kontrolę nad telefonem w taki sposób, że uważam, że nie może być traktowane jako legal, legalnie funkcjonujące dzisiaj w dzisiejszym stanie prawnym narzędzie kontroli operacyjnej w Polsce.
Natomiast historia użycia Pegasusa to nie jest tylko historia, o której należy mówić w kontekście czysto prawnokarnym, tylko jako przestępstwo. To jest też historia wielowymiarowa, w gruncie rzeczy opowieść o cierpieniu, o pokrzywdzeniu. Z jednej strony, z punktu widzenia osób dotkniętych tym procederem, całych rodzin, ale także jest to symetrycznie historia o niegodziwości, o niemoralności, o tym, do czego potrafiły posuwać się upolitycznione służby specjalne, upolityczniona prokuratura, jak kompletnie pozbawione hamulców i etyki były te instytucje, wówczas już nie mówiąc o mediach publicznych, których zachowanie jest poza skalą wszelkiej krytyki. To jest oczywiście, uogólniając, także historia o tym, co się może stać niewygodnej jednostce dla władzy, kiedy stanie w kolizji do autorytarnego państwa, albo może mówiąc inaczej, do państwa, które ma wysadzone kompletnie wszelkie bezpieczniki państwa demokratycznego. Dzisiaj zatem, jak powietrza, potrzeba nam prawdy. Prawdy po to, żeby wiedzieć, w jakiej kondycji PiS pozostawił nam państwo, to po pierwsze, ale po drugie też prawdy po to, żeby ujawnić z imienia i nazwiska wszystkie osoby, które w tym nielegalnym procederze użycia Pegasusa brały udział. I jeżeli my dzisiaj o Pegasusie mówimy, to oczywiście powinniśmy o tym Pegasusie mówić w kontekście rozliczeń. Przede wszystkim oczywiście rozliczeń politycznych, to, je, to jest oczywiste, rozliczeń prawnokarnych, tego wymaga sprawiedliwość, tego oczekuje społeczeństwo, tego oczekują pokrzywdzeni. Ale przede wszystkim, i to jest w mojej ocenie dzisiaj już dla mnie najciekawszy wątek, należy o Pegasusie mówić w kontekście wyciągania wniosków na przyszłość w obszarze funkcjonowania państwa, odpolitycznienia, sąd, od, przepraszam, odpolitycznienia służb specjalnych, odpolitycznienia prokuratury, wzmocnienia sądów, tak żeby ta historia już nigdy nikomu się nie przydarzyła, zarówno w sferze prywatnej, aby nie przydarzyła się nikomu, ale też oczywiście w sferze publicznej, bo tak jak mówiłam dzisiaj już kilka razy, ta sprawa ma dewastujące skutki także w sferze publicznej. Jeżeli jednak coś, cokolwiek z tej historii wynika dobrego dla ogółu społeczeństwa, dla wszystkich Polaków, to właśnie to, że sprawa Pegasusa pozwoliła w Polsce uczynić temat kontroli operacyjnej tematem interesującym dla wielu osób. Chciałam powiedzieć, że Państwu, że temat tego, że należy ucywilizować kontrolę operacyjną w Polsce, nie jest tematem nowym. O tym mówi się od wielu lat w środowiskach prawniczych. Natomiast był to temat zupełnie niszowy. I nawet w środowiskach prawniczych zupełnie nie, nierozpoznany, niespecjalnie interesujący dla ogółu. Na temat kontroli operacyjnej niewiele się mówi na aplikacji, niewiele się uczy na studiach. Prawnicy zajmują się także tym w gruncie rzeczy nieliczni. Natomiast obszar kontroli operacyjnej przez wzgląd na jego niejawny charakter jest obszarem bardzo podatnym na to, aby następowały tam nadużycia uprawnień, także przestępcze nadużycia uprawnień. Jest to z drugiej strony obszar bardzo newralgiczny dla każdego postępowania karnego, ponieważ właśnie w tym obszarze kontroli operacyjnej znajduje się źródło rzeczywistego odkrywania tego, co przestępcze. I dzisiaj możemy na ten temat opowiadać w sposób interesujący. Interesuje się tym społeczeństwo, interesują się tym media i zyskaliśmy dzięki, może dzięki to jest złe słowo, ale przez historię Pegasusa zyskaliśmy przestrzeń po to, żeby mówić o tym, co trzeba zmienić. I jestem przekonana, że nie będzie lepszego momentu niż dzisiaj, żeby mówić o dobrych, prospołecznych zmianach w obszarze kontroli obywatelskiej. To wszystko jest nam potrzebne, Polakom, jak powietrze. Dziękuję Państwu bardzo.